Witajcie, umiłowani bracia i siostry w Chrystusie. Z wielką radością i sercem pełnym nadziei rozpoczynamy kolejny moment refleksji i nauki razem. Dziś zebraliśmy się, aby zgłębić bardzo szczególny i aktualny temat – proroctwa spełniające się w Polsce i czego uczy nas święty Carlo Acutis w tych trudnych czasach, aby wzmocnić naszą wiarę. Zanim zanurzymy się w ten głęboki temat, chciałbym zaprosić Was do wygodnego usadowienia się, otwarcia na przesłanie, które zostanie podzielone, a jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, do subskrybowania naszego kanału. W ten sposób zawsze będziecie na bieżąco z naszymi refleksjami i studiami, które mają na celu wzmocnienie naszej duchowej drogi. Oczywiście nie wahajcie się zostawić swoich komentarzy podczas oglądania wideo. Wasze opinie i doświadczenia są dla nas bardzo cenne i wzbogacają naszą wspólnotę. Święty Carlo Acutis, młody człowiek, który żył w nie tak odległych czasach, jest inspirującym przykładem dla nas wszystkich. Pozostawił nam dziedzictwo wiary, miłości i oddania, szczególnie w świecie, który często okazuje się trudny i pełen niepewności. Carlo miał gorące serce dla Chrystusa i wielką pobożność do Eucharystii, która, jak wiemy, jest centrum naszego życia chrześcijańskiego. Nauczył nas, że nawet w trudnych czasach możemy znaleźć światło i nadzieję w naszym Panu. Patrząc dzisiaj na Polskę, dostrzegamy kraj, który był świadkiem znaczących wydarzeń, z których wiele można interpretować w świetle proroctw mówiących o czasach ostatecznych. Polska, z bogatą historią wiary i oporu, była latarnią nadziei dla wielu. To, co tam się dzieje, przypomina nam, że Bóg zawsze działa, nawet gdy okoliczności wydają się ponure. Możemy dostrzegać Bożą obecność w małych i wielkich sprawach, w znakach wokół nas i w życiu przekształconym przez łaskę. Zapraszam Was do refleksji nad tym, jak w obliczu trudności możemy czerpać inspirację z życia Carlo Acutisa. Nauczył nas, jak ważne jest bycie w jedności z Bogiem poprzez modlitwę i sakramenty. W czasach niepewności możemy szukać Pana z większym zapałem, pamiętając, że wiara to nie tylko przekonanie, ale żywa i dynamiczna relacja z Chrystusem. Carlo przypominał nam, że powinniśmy być apostołami internetu, niosąc przesłanie Ewangelii do wszelkich zakątków świata cyfrowego. W naszych czasach, gdzie informacji jest pod dostatkiem, fundamentalne jest, abyśmy byli światłem i prawdą, tak jak Carlo był w swoim życiu. Mówiąc o proroctwach, ważne jest zrozumienie, że nie są one jedynie przewidywaniami przyszłych wydarzeń, ale wezwaniami do działania. Zapraszają nas do refleksji nad naszym własnym życiem i naszą relacją z Bogiem. W Polsce możemy dostrzegać duchowe odrodzenie, które zachęca nas do wzmocnienia naszej wiary i życia w sposób bardziej autentyczny. To zaproszenie do jednoczenia się w modlitwie, do szukania osobistej przemiany i do zaangażowania się w budowę bardziej sprawiedliwego i pełnego miłości świata.
W tym kontekście proszę Was, abyście podzielili się swoimi doświadczeniami i refleksjami w komentarzach. Jak żyjecie swoją wiarą w trudnych czasach? Jakie lekcje możecie nam przekazać, aby utrzymać nadzieję przy życiu? Każde słowo i każde świadectwo to krok do przodu w budowie wspólnoty zjednoczonej w Chrystusie. Razem, bracia i siostry, zanurzmy się w te refleksje na temat spełniających się proroctw i tego, jak święty Carlo Acutis jest dla nas pewnym przewodnikiem. Otwórzmy nasze serca i umysły na przesłania, które Bóg ma dla nas. I pamiętajcie, jeśli jeszcze się nie zapisaliście, zróbcie to teraz, aby nie przegapić żadnej z naszych wiadomości i abyśmy razem wzmacniali się w wierze i nadziei, tak jak nas nauczył Carlo. Podążajmy razem w tej podróży. Fragment Księgi Ezechiela 37, 21, 22 przynosi nam potężne przesłanie o jedności i odnowie ludu Bożego. Prorok Ezechiel mówi o obietnicy Boga, że zjednoczy dwa domy Izraela, symbolizując odnowioną nadzieję i możliwość przyszłości, pokoju. To wezwanie do jedności jest szczególnie istotne w obecnym kontekście Polski, gdzie podziały społeczne i polityczne mogą tworzyć atmosferę niepewności i konfliktu. Proroctwo nie tylko podkreśla znaczenie jedności, ale także zaprasza nas do refleksji nad tym, jak możemy żyć tą jednością w naszej własnej wierze. Historia Polski jest naznaczona wyzwaniami i przezwyciężeniami, a w tym kontekście przesłanie świętego Carlo Acutisa staje się jeszcze bardziej znaczące. Święty Carlo, znany z pobożności i miłości do Eucharystii, głęboko cenił jedność i przyjaźń. Nauczył nas, że nawet w trudnych czasach możliwe jest znalezienie siły w jedności wspólnoty chrześcijańskiej. Tak jak Ezechiel prorokował o odnowie Izraela, my również jesteśmy wezwani do pracy na rzecz odbudowy relacji, przezwyciężania podziałów i dążenia do harmonii między nami. Jedność, o której wspomina Ezechiel, nie jest jedynie kwestią fizycznej obecności, ale obejmuje głębokie zobowiązanie do wiary i miłości do bliźniego. Święty Carlo Acutis w swoim krótkim życiu wykazał tę więź między wiarą a działaniem, wykorzystując swoje umiejętności technologiczne do ewangelizacji i dzielenia się miłością Chrystusa. Przypomina nam, że prawdziwa wiara manifestuje się w konkretnych postawach miłości i solidarności, szczególnie w trudnych chwilach. Kiedy stajemy w obliczu trudności, powinniśmy pamiętać, że razem jako ciało Chrystusa jesteśmy silniejsi i możemy osiągnąć wielkie rzeczy. Co więcej, ten fragment wzywa nas do nadziei. Ezechiel mówi o obietnicy Boga, aby dać swojemu ludowi nowe serce i nowego ducha.
W czasach podziałów i rozpaczy nadzieja jest niezbędnym elementem, który nas wspiera. Święty Carlo Acutis, mimo młodego wieku, promieniował zaraźliwą nadzieją. Wierzył w moc Eucharystii jako środka osobistej i wspólnotowej odnowy. Ta sama nadzieja powinna być naszym motorem, prowadząc nas w dążeniu do jedności i pokoju. Przesłanie Ezechiela skłania nas również do refleksji nad znaczeniem pozostania wiernym w obliczu przeciwności. Polska z bogatym dziedzictwem chrześcijańskim zawsze miała wiarę jako fundamentalny filar narodowej tożsamości. Niemniej jednak prawdziwe przeżywanie tej wiary wymaga ciągłego wysiłku, zwłaszcza gdy stajemy wobec wyzwań. Święty Carlo Acutis uczy nas, że wiara powinna być podtrzymywana przez konkretne działania i świadectwo. Inspiruje nas do autentycznego życia wiarą, zawsze dążąc do prawdy i sprawiedliwości oraz promując jedność w naszej wspólnocie. Odnawianie, o którym mowa w proroctwie Ezechiela, implikuje także powrót do korzeni naszej wiary. W czasach, gdy społeczeństwo może oddalać się od wartości chrześcijańskich, niezwykle ważne jest, abyśmy zwrócili się ku Chrystusowi i naukom Kościoła. Święty Carlo Acutis zaprasza nas do odkrywania piękna Eucharystii i znaczenia modlitwy. W świecie pełnym rozproszeń przypomina nam, że prawdziwy pokój i jedność znajdują się w głębokiej relacji z Bogiem. Na koniec, przesłanie Ezechiela 37, 21, 22, gdy jest rozważane w świetle życia świętego Carlo Acutisa, motywuje nas do działania. Musimy być agentami pokoju i jedności, zawsze szukając tego, co nas łączy, zamiast tego, co nas dzieli. W trudnych czasach, takich jak te, które Polska obecnie przechodzi, kluczowe jest, abyśmy jednoczyli się w modlitwie, w konkretnych działaniach miłości i w dynamicznym świadectwie naszej wiary. W ten sposób nie tylko wypełnimy proroctwo Ezechiela, ale również podążymy za przykładem świętego Carlo, stając się sami instrumentami nadziei i jedności w świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Fragment Izajasza 41:10 przynosi potężne i pocieszające przesłanie, szczególnie w trudnych czasach niepewności, jak te, które obecnie przechodzi Polska. Stwierdzenie, że nie powinniśmy się bać, ponieważ Bóg jest z nami, jest głębokim przypomnieniem o stałej obecności Stwórcy w naszym życiu. Ta boska pewność daje nam siłę, aby stawić czoła wyzwaniom i przeciwnościom, zapraszając nas do pełnego zaufania w Jego opatrzność. Święty Carlo Acutis, młody człowiek, który autentycznie i żywo żył swoją wiarą, uczy nas o znaczeniu zaufania w Boga. Wykorzystywał technologię i swoje umiejętności informatyczne nie tylko dla zabawy, ale aby szerzyć miłość Chrystusa i dawać świadectwo swojej wiary. W swoim krótkim, ale intensywnym życiu Carlo pokazał nam, że każdy z nas może być instrumentem Boga, niezależnie od naszego wieku czy kontekstu, w jakim się znajdujemy.
Zrozumiał, że wiara nie jest jedynie abstrakcyjnym przekonaniem, ale codziennym życiem, które łączy nas z innymi i wzmacnia nas w obliczu burzy życia. Polska, z bogatą historią i silnym dziedzictwem chrześcijańskim, staje w obliczu trudnych czasów, gdzie napięcia społeczne i polityczne mogą prowadzić do podziałów i zniechęcenia. Jednak przesłanie Izajasza zachęca nas, aby spojrzeć ku Bogu, który jest naszą siłą i wsparciem. Ten fragment zachęca nas, byśmy nie poddawali się lękowi i beznadziei, lecz umocnili naszą wiarę, tak jak czynił to święty Carlo. Żył swoim życiem jako świadectwo, że nawet w trudnych czasach zaufanie w Boga może przynieść obfite owoce miłości i radości. Wiara według nauczania Carlo Acutisa jest istotnym filarem, który nas wspiera. Wierzył, że Eucharystia była centrum jego życia i że dzięki niej znajdował siłę, by być prawdziwym uczniem Chrystusa. W chwilach kryzysu, jak te, które przeżywamy, kluczowe jest, abyśmy wrócili do tego źródła siły. Uczestnictwo w Eucharystii, modlitwa i poszukiwanie obecności Boga to sposoby na zasilanie naszej wiary i nadawanie odwagi do stawienia czoła wyzwaniom. Ponadto zaufanie w Boga popycha nas do działania. Nie chodzi tylko o czekanie na pasywne poprawienie się sytuacji, ale o działanie zgodnie z wiarą, którą wyznajemy. Święty Carlo nauczył nas, że wiara powinna przejawiać się w konkretnych działaniach odzwierciedlających miłość Chrystusa w naszym codziennym życiu. To jest szczególnie ważne w czasach podziału i niepewności, kiedy każdy z nas może być agentem zmiany, promując jedność i pokój w naszej społeczności. Obecność Boga w naszym życiu jest rzeczywistością, którą powinniśmy z odwagą przyjąć. On wzywa nas do tego, byśmy się nie bali, byśmy szli naprzód z pewnością, że wspiera nas Jego potężna ręka. Kiedy patrzymy na historię Polski, widzimy naród, który mimo przeciwności losu pozostaje wierny swojej wierze i tożsamości. Ta odporność jest świadectwem boskiej siły działającej w trudnych czasach i w czasie walki. Carlo Acutis w swoim życiu pokazał, że technologia i talenty, które posiadamy, mogą być wykorzystane do szerzenia przesłania Ewangelii i wzmacniania wiary innych. W czasach niepewności jesteśmy wezwani do wykorzystania naszych talentów i zasobów, aby pomóc tym, którzy są wokół nas, promując solidarność i nadzieję. Inspirował nas do bycia światłem w ciemności, do niepozwalania, by strach nas sparaliżował, ale do działania z miłością i współczuciem. Dlatego rozważając fragment z Izajasza 41:10 i życie świętego Carlo Acutisa, jesteśmy wezwani do pielęgnowania wiary, która przejawia się w zaufaniu i działaniu.
Musimy pamiętać, że obecność Boga jest naszym największym źródłem siły umożliwiającym nam stawienie czoła wszelkim wyzwaniom. Zjednoczeni w modlitwie i działaniu, możemy być narzędziami pokoju i nadziei, odzwierciedlając światło Chrystusa w trudnych czasach. Niech ta refleksja prowadzi nas do nowego zobowiązania wobec naszej wiary, wzmacniając nas na nadchodzące wyzwania. Dlatego w trudnych czasach kluczowe jest, abyśmy pamiętali o odpowiedzialności, jaką mamy, aby być światłem dla świata. Nasze działania, nawet te najmniejsze, mają moc wpływania na życie innych i w ten sposób wypełniają proroctwa o odnowie i jedności. Niech życie świętego Carlo Acutisa będzie przykładem do naśladowania, pozwalając, by jego światło i miłość inspirowały nas do odwagi i determinacji w przeżywaniu naszej wiary. Na zakończenie pomódlmy się. O Panie Boże miłosierdzia i miłości, w tym momencie gromadzimy się na modlitwie, szukając Twojej obecności i Twojego prowadzenia. Uważnie obserwujemy proroctwa, które spełniają się wokół nas, szczególnie w Polsce, gdzie znaki nadziei i odnowy objawiają się w trudnych czasach. Panie, wiemy, że Ty jesteś Panem historii i że nic nie umyka Twojemu boskiemu planowi. Dlatego podnosimy nasze serca do Ciebie, prosząc, abyś pomógł nam dostrzegać Twoje zamysły w każdym wydarzeniu. W tym zawirowanym świecie, gdzie głosy wątpliwości i rozpaczy mogą nas łatwo dosięgnąć, patrzymy na życie świętego Carlo Acutisa jak na latarnię wiary. On, młody jak wielu z nas, poświęcił swoje życie Twojej służbie, szukając prawdy i piękna, które można znaleźć tylko w Tobie. Niech przykład Carlo inspiruje nas do życia z odwagą, autentycznością i miłością, nawet w obliczu przeciwności. Niech nauka o Eucharystii i oddanie, które nas karmią i wzmacniają w naszej duchowej podróży, będzie dla nas ważna. Panie, pomóż nam dostrzegać Twoje dzieła w naszym codziennym życiu. Niech nasze oczy będą otwarte, by dostrzegać znaki Twojej obecności wśród nas. W każdym akcie dobroci, w każdym geście solidarności, w każdym świadectwie wiary znajdujemy oznaki Twojej nieustającej miłości. Niech będziemy narzędziami pokoju i nadziei, odzwierciedlając światło Chrystusa w świecie, który często wydaje się pogrążony w ciemności. Jak nasz brat Carlo, pragniemy zobowiązać się do szerzenia przesłania Ewangelii. Niech nasze słowa i czyny będą żywym świadectwem Twojej miłości. W czasach kryzysu niech pamiętamy, że wiara jest cennym darem, który należy dzielić i pielęgnować. Niech podobnie jak Carlo będziemy pasjonatami Twojego Królestwa i szukajmy kreatywnych sposobów, by prowadzić innych do odkrycia piękna Twojej prawdy. W obliczu trudności, które napotykamy, prosimy o łaskę pozostania mocnymi w wierze. Niech wspieramy się nawzajem, tworząc wspólnotę zjednoczoną nadzieją i miłością.
Niech każdy z nas będzie filarem siły dla innych, wyciągając rękę do tych, którzy upadają i oferując wsparcie tym, którzy czują się zagubieni. Niech będziemy odbiciem miłości Chrystusa, który nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Panie, pamiętamy także o obietnicach, które złożyłeś swojemu ludowi. Nawet gdy burze życia nas otaczają, wiemy, że Ty jesteś naszym schronieniem i siłą. Niech ufamy Tobie, nawet gdy droga wydaje się ciemna. Niech światło Twojego słowa prowadzi i oświeca nas, tak jak czyniło to w życiu świętego Carlo. Niech Eucharystia, źródło życia i duchowego pokarmu, zawsze będzie w centrum naszych żyć, wzmacniając nas na nadchodzące wyzwania. W tej chwili prosimy o wszystkich tych, którzy przeżywają trudności, czy to w sferze duchowej, emocjonalnej czy fizycznej. Niech Twoja potężna ręka dosięgnie potrzebujących, przynosząc pocieszenie i uzdrowienie. Niech nadzieja odrodzi się w sercach zdesperowanych, a wiara wzmocni się w tych, którzy wątpią. Niech będziemy agentami zmian, niosąc miłość i współczucie wszystkim, którzy staną na naszej drodze. Spójrz, Panie, na Polskę i na wszystkie narody, które zmagają się z kryzysami. Niech Twój Duch Święty obdarzy ich nowym zapałem wiary, nadziei i miłości. Niech pewność Twojej obecności otacza ich, a nawet w obliczu trudności, niech dostrzegają chwałę Boga w działaniu. Niech świadectwa wiary i odwagi będą przypomnieniem, że jesteś z nami we wszystkich okolicznościach, prowadząc nas w kierunkach, które przynoszą chwałę Twojemu imieniu. Niech życie świętego Carlo Acutisa nauczy nas, by nie bać się wyzwań, lecz stawiać im czoła z przekonaniem, że wiara jest potężną siłą. Niech nasze oddanie Twojemu słowu i Twoim naukom będzie gorliwe, a my zawsze dążmy do życia według Twoich zasad. Niech nasze życie będzie świadectwem miłości i wiary, odzwierciedlając światło Chrystusa w każdym działaniu. Panie, spraw, abyśmy byli wytrwali i nieustraszeni, jak lud, który ufa Tobie. Pomóż nam siać nasiona nadziei tam, gdzie panuje rozpacz, a niech będziemy nosicielami radości wśród lamentu. Niech siła Twojej obecności umacnia nas każdego dnia, pozwalając nam stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i odnowioną wiarą. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją nieustanną obecność w naszym życiu i za obietnicę, że nigdy nas nie opuścisz. Niech każdy dzień będzie przeżywany w duchu wdzięczności, dążąc do spełniania Twojej woli i bycia narzędziami miłości i nadziei w świecie. W imieniu Jezusa, Twojego ukochanego Syna, modlimy się. Amen.
Podczas gdy zbliżamy się do końca tego rozważania, ważne jest, abyśmy zastanowili się nad naukami, które pozostawił nam święty Carlo Acutis i jak wciąż są aktualne w naszych czasach. W świecie pełnym niepewności i wyzwań, jego słowa i czyny uczą nas, jak istotne jest utrzymywanie mocnej wiary, niezależnie od okoliczności, które nas otaczają. Święty Carlo, młody człowiek, który intensywnie przeżywał swoją wiarę, pokazał nam, że duchowość nie jest czymś odległym ani zarezerwowanym tylko dla wielkich świętych. Uczy nas, że można prowadzić życie pełne oddania i miłości do Boga nawet pośród rozproszeń i presji współczesnego świata. Jego pasja do Eucharystii i miłość do potrzebujących są przykładami, które powinniśmy naśladować. Zachęca nas, byśmy spojrzeli w głąb siebie i zapytali, jak pielęgnujemy naszą wiarę w Chrystusa? Czy poświęcamy czas na modlitwę i medytację? Czy żyjemy przykazaniem miłości w naszych codziennych działaniach? W dzisiejszych czasach, gdy proroctwa wydają się spełniać w przyspieszonym tempie, niezwykle ważne jest, aby znaleźć w naszej duchowości bezpieczną przystań. Zmiany społeczne, polityczne i środowiskowe mogą nas dezorientować, ale przykład świętego Carlo przypomina nam, że wiara jest kotwicą, która nie zostaje poruszona. W swoich praktykach uczy nas, że prawdziwe szczęście tkwi w życiu we wspólnocie z Bogiem i z bliźnim. Nie powinniśmy dać się ponieść strachowi ani rozpaczy, ale raczej szukać światła, które przychodzi z góry. To zaproszenie dla nas wszystkich, aby tak jak Carlo, być świadkami wiary w obliczu przeciwności. Zachęca nas do wykorzystania technologii i dostępnych platform do dzielenia się miłością Chrystusa, tak jak On uczynił w swoim krótkim, ale wpływowym życiu. W czasach, gdy wielu oddala się od duchowości, jesteśmy wezwani, aby być światłem i nadzieją. Świadectwo Carlo inspiruje nas do transformacji naszej rzeczywistości, do bycia agentami zmian i do pielęgnowania wiary nie tylko w naszych sercach, ale również w działaniach, które podejmujemy na co dzień. Jako chrześcijanie, naszym obowiązkiem jest być czujnymi na proroctwa, które rozgrywają się przed naszymi oczami. W obliczu tego wszystkiego nasza odpowiedź powinna być żywą i pełną miłości wiarą. Musimy umacniać się w Słowie Bożym, spotykać się w społeczności i szukać wsparcia wzajemnie. Nigdy nie powinniśmy lekceważyć mocy modlitwy i jedności. Tak jak święty Carlo, niech każdy z nas stanie się apostołem Eucharystii, niosąc obecność Chrystusa tym, którzy nas otaczają. Kończąc ten moment refleksji, wzywamy do działania. Zobowiążmy się do życia wiarą, która przejawia się w konkretnych aktach miłości i solidarności. Niech nasze życie będzie przykładem nadziei w trudnych czasach, pokazując, że nawet w chaosie jest Bóg, który nas kocha i prowadzi.
Niech historia świętego Carlo Acutisa będzie latarnią w naszych życiach, oświetlając nasze kroki i zachęcając nas do wytrwałości, nawet gdy droga staje się trudna. Dlatego, gdy opuszczamy to rozważanie, niech towarzyszy nam pewność, że z wiarą wszystko jest możliwe. Niech będziemy wytrwali, ufając w Bożą opatrzność i zawsze otwarci na natchnienia Ducha Świętego. Niech pokój Chrystusa panuje w naszych sercach i niech, tak jak święty Carlo, będziemy zmieniać ten świat, dając świadectwo radości i miłości, które odnajdujemy w Chrystusie. Niech Bóg was błogosławi i niech każdy z was pozostanie wierny na swojej drodze wiary. Amen.